It's Pokémon! Czekajcie chwilę. Co? Więc to... <laughs> Więc wygrać główną nagrodę. O nie, koniec świata. O nie. Kurde, Felek, coś tutaj stało. O Jezus Maria. Mm. Bum, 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 du, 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 bum, bum. Bum, bum. Stuk, stuk. Będę musiał zadzwonić. Hm. Numery. Ma, hej mamo, co ty robisz? Szukam tempi. Chodzi ci o kolegę? O kolegę? Tak, nazywa się Moloch. Jaki Moloch? Ach, no to może pójdziesz z kolegą Pomp? Okej, no to papa. Papa. Ach, będę musiała go zniszczyć. Dzień dobry. Hej, czy będziecie chcieli? Będziemy chcieli lody. No dobra. No to chodźcie tutaj. Y, to nie są lody. No to, o, y, y, nie, to, to jest taki kolega. Y, to dlaczego on się rusza? Co? Y, dobra, dobra. Macie to picie. Będzie słodkie. Dziękuję. E, e, nie ma tutaj nic. Co? Dun, dun. O, to jest on. Y, co z tobą jest? Ja jestem ekspertem od potworów. Lubię wszystko, co jest tu fajne. Y, ale ty nie lubisz kotów? O, no, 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 tak, e, lubię, lubię, lubię. No bo ja uwielbiam koty. No dobra, no to fajnie, no to wchodź. A czy też lubisz? O nie, tak, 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 lubię psy. Dziękujemy. Oj. Zabawki. Boyfriend, no weźmy sobie Happy Felly. Co ty to wy tutaj chcecie? My jesteśmy nowi. Możemy go kupić? Dobra, czekajcie chwilę. Fajnie, bo będziemy mieli straszny dzień. Dobra, wychodzimy sobie. No to chodźmy sobie już do domu. Co mówicie? Do domu? Może wam coś dam? E, tak, tak, proszę. Możemy? E, a. No dobra, no to wam dam takiego cukierka wielkiego. Jej, idziemy! E, Co to? O Jezus Maria, ten gość zabił te dwa małe dzieciaki. O mój Boże!
Hmm. Zobaczę, co tutaj jest. Ha, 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 ha. <laughs> Fajna pułapka. Będzie bardzo dobra. No to może ja... A, bardzo fajny. Ha, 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 ha. No i godny. Co? Skąd wy się tutaj wzięliście? Macie leżeć w łóżkach. Mm, nie musimy. Możemy iść? No, może pójdziemy sobie. Proszę panie, Spooky Mon. Co się stało z nią? E, dziwnie wygląda. Fajnie. Co, co to je? O nie. <laughs> Spooky najlepszy. I fajnie będzie. Potańczymy se, tak. O kurde, musicie do łóżka iść. Nie żyjecie. Chodźmy do domu. Hej, co wy tutaj robicie? Co wy się boicie, stracholarki? Nie pamiętasz tych dwóch strasznych dzieci? No, może lepiej pójdźmy sobie stąd. O. E, nie? No bo oni... Jesteśmy fajni. Ech, mam was w dupie. Głęboko gdzieś mogę wam pokazać nawet środkowego palca, wy kamonie. Jezus, uspokój się, chłopie. Nie, ty głupku. Ja jestem najlepszy i będę wam rozkazywać, co chcę. Co to jest? To jest happy. Fajne. O, moja siostra to ma bardzo fajne. Ja też to sobie może kupię. Aha. Hmm. Już, czemu go tak długo nie ma? Halo, Dexter? Hmm. Idź se. Co wy tutaj chcecie? Yy, możemy cukierki. Sorry chłopaki, nie możecie, no bo nie ma. Hmm. A, wiem, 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 dobra, że jakieś to są. Dzięki, Kevin. A one są za darmo? No to dam ci to. Co? Czy to jest handel? Tak, bardzo dobry handel. No bo tam jest bardzo dużo. Co tam jest w środku? To cukierek? Papa, Kevin.
Okej, okej, Kevin. Uspokój się, to tylko dwa małe gamonie, które dały pewnie jakiś telefon. Ech, może pójdziemy. Ech, fajnie, dobra. No to siema. O nie, kurde, czy oni to wezmą? Co to jest? Hm. To, to jest cukierek wielki, to taki nowy, fajny cukierek wielki. No dobra, zobaczę sobie. O kurde, proszę, nie, tylko żeby to nie był koniec tego życia. A, faktycznie, cukierek, co? To cukierek? Tak. No, mówiłem wam, jest bardzo dobry. Może będziecie chcieli więcej? Dzięki, Kevin. Na razie nie chcemy, dobra. No to idźmy. Pa, pa. Ech, dobra. No nie, to jest cukier, cukier. Okej, to były tylko swidy. Więc zabiję ciebie i innych. Mamo. Y, co? Uciekajcie. Wy. Wy zrobiliście tak, że ja jestem niezły. I to was zabiję. Nie, uciekajcie. E, to nie jest Pokémon. Co? Nie, to, to jest głupek. Jest żółty. A, no już rozumiem. To nie jest Pokémon. Możesz sobie stąd iść. To nie jest Pokémon? No, zadziałało. Ej, mamo, mamy nowy cukierek. Dobra, dobra. Hmm. Mamo, czy to jest miesiąc strachów? He? Hmm. No więc to jest miesiąc strachów. Możecie sobie iść. Jej, będzie kolejny Pokémon. To jest Pokémon! Co? Jaki spo... Więc dziękuję za oglądanie. To było bardzo fajne, więc jedyne co mogę pokazać, to żebyście mogli sobie pooglądać to, to co tutaj będzie. Więc nie będę wam przeszkadzać.
Do widzenia.